Polska jest krajem niebezpiecznym dla życia kobiet. Życie w Polsce grozi śmiercią. Jeśli jesteś kobietą, to chcę Ci powiedzieć, że mając taką możliwość, powinnaś wyjechać. Znajdź sobie lepsze miejsce do życia na ziemi. Znajdź sobie miejsce, które szanuje i respektuje Twoje prawa człowieka, które nie pozbawia Cię godności, podmiotowości, Twoich swobód i praw, w tym gwarantowanego konwencją o prawach człowieka prawa do wolności i decydowania o sobie w każdym aspekcie Twojego życia zgodnie z Twoją wolą, sumieniem, sercem, przekonaniami i wartościami. Polska nie jest już takim krajem. Jeśli jesteś kobietą, Polska grozi Ci, zagraża Ci. Polska jest dla Ciebie niebezpieczna. Obcowanie z Polską grozi kalectwem, chorobami i śmiercią. Potraktujcie to jako oficjalne ostrzeżenie. Odkąd dowiedziałam się, że Ministerstwo Zdrowia planuje wprowadzić rejestr ciąż, a w zasadzie z doniesień medialnych wynika, że wprowadzi ten rejestr ciąż od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wiem już na pewno, że Polska grozi nam kobietom śmiercią. Dla nas kobiet rząd Prawa i Sprawiedliwości jest bezpośrednim zagrożeniem. Jest zagrożeniem naszego życia i zdrowia. Stosuje wobec nas przemoc i tortury, łamiąc tym samym prawo międzynarodowe. Łamie Konwencję Praw Człowieka, pozbawiając nas wolności decydowania o sobie, naszych praw i swobód obywatelskich, takie jak prawo do prywatności, intymności i prawo do podejmowania decyzji w najbardziej wrażliwych także, ale i wszystkich innych punktach, sprawach naszego życia. Taki rząd to jest rząd autorytarny, totalitarny, dyktatorski, nazwijcie go jak chcecie. To nie jest rząd, który jakakolwiek istota ludzka mm, traktująca poważnie prawo wolności, Konwencję o ochronie praw człowieka może traktować poważnie. Zresztą praw człowieka nie można się pozbyć. Nie wiem, czy Państwo wiecie. Konwencja mówi, że nawet jeśli w jakimś kraju władza zaczyna być dyktatorska, totalitarna, autorytarna i znosi wolności i prawa człowieka, to mimo to one nadal obowiązują, ponieważ one są niezbywalne, tak jak prawo do życia. Nawet jeśli nie wiesz, że masz to prawo, to je masz. Nawet jeśli go nie chcesz i chcesz się go pozbyć, to i tak je masz. Polska ma w tej chwili już, jeszcze przed wprowadzeniem rejestru ciąż, prawo restrykcyjne dotyczące aborcji, bardziej surowe prawo dotyczące aborcji, bardziej surowe i bardziej restrykcyjne, restrykcyjne niż w Iranie i Pakistanie. Wiedzieliście o tym?
Takie prawa jak Polska de facto obowiązuje całkowity zakaz aborcji. Całkowity. W praktyce nie wykonuje się aborcji. Nawet jeśli są wskazania medyczne, to i takiej się nie wykonuje. Kazus Izy z Pszczyny. Ponieważ lekarze się boją. Albo nie są wystarczająco uczciwi, lojalni wobec swoich pacjentek, albo zamiast medycyną kierują się ideologią. Niemniej takie prawo obowiązuje tylko w krajach, takie jakie jest teraz, fundamentalistycznych, katolickich bądź islamskich, a nawet i w niektórych islamskich, jak Pakistan czy Iran, jest lepiej niż w Polsce. I mówię o prawie, które teraz obowiązuje w Polsce, bo jak wejdzie rejestr ciąż, to będzie jeszcze gorzej. Bo rejestr ciąż to jest kolejny przepis, który umożliwi pójście dalej, bo jak napisał tygodnik Polityka, zresztą to nie jest żadne odkrycie, fundamentaliści nigdy się nie zatrzymują, oni zawsze idą dalej. Rejestr ciąż umożliwi oskarżanie kobiet, umożliwi posiadanie haka prawie na każdą rodzinę w Polsce, bo każdy będzie miał w rodzinie kobietę, była w ciąży. Na Malcie były takie przypadki. Jechała na rowerze i poroniła, zabiła dziecko, poszła na dwadzieścia pięć lat do więzienia. Rejestr ciąż to jest środek, który to będzie umożliwiał. Będzie hak na każdą kobietę, która może zajść w ciążę i na każdą rodzinę w Polsce. Będzie miecz nad głową, który będzie wisiał i w każdej chwili będzie można go wziąć i ściąć wam głowę. To prawo nie dotyczy tylko kobiet, ono dotyczy także mężczyzn. Oczywiście to jest truizm opisany w podręcznikach do polityki, politologii, socjologii i historii. Kto kontroluje płodność, ten kontroluje naród. Kobieta, kontrola nad biologią i płodnością kobiety służy oczywiście nie tylko upodleniu, pozbawieniu godności połowy, połowy społeczeństwa, czyli kobiet, ale służy zapanowaniu nad całym narodem, na, na, narodem, nad całym społeczeństwem. Nad mężczyznami również się w ten sposób panuje. Ponieważ te kobiety to są ich kochanki, żony, partnerki, konkubiny, ukochane. I oni nie będą mogli tym kobietom pomóc. Ktoś zabije wam dziewczynę czy żonę, aresztuje ją, podda torturom, bo na przykład nakaz noszenia, noszenia ciężko upośledzonego płodu i rodzenia, takie jakie jest de facto w tej chwili w Polsce, to zgodnie z prawem międzynarodowym są tortury poniżające i nieludzkie traktowanie, dokładnie to samo, którego zabrania Konwencja o ochronie praw człowieka. No więc jeśli to się przydarzy waszej dziewczynie czy żonie, waszej partnerce, nie będziecie mogli jej pomóc.
Ktoś będzie dokonywał na niej gwałtu fizycznego, będzie doprowadzał ją na waszych oczach do kalectwa i śmierci, poniżał i nieludzko traktował. Może wsadzi ją do więzienia, a wy nie będziecie mogli nic zrobić. Ja nigdy nie uważałam, dlaczego czarne marsze to mają być marsze kobiet. Zawsze uważałam, że w tych marszach powinni iść również mężczyźni, bo to jest też wasza sprawa. To nie jest tylko nasza sprawa. Zresztą w narodzie, który ma autorytarny rząd, wszystko jest sprawą wszystkich. Jeżeli pozwolisz skrzywdzić kobietę, ciebie też skrzywdzą, nic ich nie powstrzyma. Jeżeli pozwolisz skrzywdzić dziecko niepełnosprawnego czy homoseksualistę, ciebie też skrzywdzą. Nawet jeśli nie jesteś kobietą, dzieckiem niepełnosprawnym i homoseksualistą. Tylko solidarność ludzka, tylko jedność, tylko zasada jeden za wszystkich, wszyscy za jednego może nas uratować. Rządzą nami w tej chwili fundamentaliści. Sprawa aborcji nigdy nie była sprawą aborcji. Za, od początku tak uważam. Tu nie chodzi o aborcję, która jest y, medycznym zabiegiem i decydować o niej nie powinna żadna ideologia, tylko wskaźniki naukowe, medyczne i eksperci, zalecenia medyczne. Tak naprawdę, kiedy mówimy o aborcji, to mówimy o tym, i to jest sedno sprawy, czy zgadzacie się na to, żeby jedna grupa ludzi, jedna grupa obywateli mówiła wam, co macie robić, jak macie żyć. Mało tego, żeby zmuszała was, żebyście żyli tak, jak oni chcą. Nieważne, co myślicie, nieważne, jakie wyznajecie wartości, nieważne, jaki macie światopogląd, nieważne, kim jesteście i co czujecie, i jaka jest wasza sytuacja życiowa. Jesteście nikim. Macie żyć tak, jak oni wam mówią. Oni, czyli fundamentaliści, wariaci, ideolodzy i politycy, którzy dla kasy i dla władzy chcą was kontrolować, bo dla nich jesteście tylko maszynkami do tego, żeby oni mogli spełniać swoje chore ambicje. To pytanie nigdy nie dotyczyło aborcji, ono zawsze dotyczyło tego, czy pozwolimy, czy pozwolicie się kontrolować. I tutaj jako ludzie powinniśmy być solidarni. Tak jak sprawa Barbary Kurdej-Szatan nie jest sprawą Barbary Kurdej-Szatan, ani tego, jak się nazywa y, funkcjonariuszy Straży Granicznej, tylko jest to fundamentalne pytanie o to, czy jest wolność słowa, czy obywatel może mówić to, co myśli, w tym krytykować rząd w sposób, jaki uważa za właściwy. Tak, sprawa aborcji nie jest sprawą procedury medycznej, to jest sprawa wolności i praw człowieka dla kobiet. To, co robi polski rząd, już to, co robił już przed rejestrem ciąż, jest łamaniem przepisów międzynarodowych, powtórzę to jeszcze, podkreślę to, dotyczących tortur. To są tortury i dotyczących nieludzkiego, przedmiotowego traktowania. Tego nie wolno robić. W prawie międzynarodowym jest zakaz. W prawie, które podpisała też Polska, przystępując do Unii Europejskiej, ratyfikując Konwencję o ochronie praw człowieka.
Oczywiście po tym, jak Przyłębska orzekła, że konwencja nie obowiązuje na przykład w zakresie legalności wyborów sędziów T K, Europejski Trybunał Praw Człowieka nie może orzekać zdania Przyłębskiej, co jest nieprawdą, bo powiedziałam na początku, że praw człowieka nie można się zrzec i kraje, które ją ratyfikowały, a nawet te, które ją nie ratyfikowały, to i takich mieszkańcy mają prawa człowieka. To są przyrodzone nasze prawa. Oczywiście ironizuję teraz w Polsce, że, że te prawa nie obowiązują, bo Przyłębska tak orzekła, one obowiązują. Kolejnym aspektem wprowadzenia rejestru ciąży jest to, co robi każda autorytarna władza i taki będzie efekt. To jest bardzo sprytne i przemyślne, to jest bardzo dobra i skuteczna manipulacja, z której ludzie nie zdają sobie sprawy. Nie, nie wiedzą nawet, że są manipulowani w ten sposób. Niszczenie, efektem będzie niszczenie międzyludzkich więzi i zaufania między ludźmi. W kraju, w którym wprowadza się takie, wprowadza się takie prawo jak rejestr ciąż, o, pomijam, że w ślad za tym prawem pójdzie wycofanie testów ciążowych z aptek. No to jest logiczne, testy ciążowe muszą być wycofane, dlatego że, i takie zresztą są już przecieki, że tak będzie. Ja przynajmniej mam takie przecieki, ponieważ jeżeli byłyby testy ciążowe, to rejestru ciąż nie można by egzekwować, no bo nawet gdyby prawo mówiło, że kupuję test ciążowy, potem robię w domu ten test, okazuje się, że jestem w ciąży, muszę go odnieść aptekarzowi, żeby on zarejestrował moją ciążę w rejestrze, to ja mogę tego po prostu nie zrobić. Bo zapomniałam, bo pies mi zjadł test, bo zgubiłam, no nie wsadzą mnie chyba na dziesięć lat, bo zgubiłam test albo zjadł mi go pies, albo test był zepsuty, co też się zdarza. Czasami test jest po prostu wadliwy i nie działa. To byłoby nie do wyegzekwowania, kobiety by tak masowo robiły, prawo byłoby martwe, a nie o to chodzi autorytarnej władzy, chodzi o kontrolę. Więc żeby tę kontrolę skutecznie wyegzekwować, są przecieki, że z czasem wycofa się testy z aptek, dlatego żeby kobieta musiała iść do laboratorium i z automatu zostawić tam swoje dane i laboratorium zrobi ci test, czy jesteś w ciąży i ono już będzie wiedziało. Państwo dostanie wynik twojego testu, zanim ty go dostaniesz. Ale mm, od tego zaczęłam. Efektem ubocznym tego prawa będzie to, do czego stara się doprowadzić każda autorytarna władza, czyli do zaniku więzi międzyludzkich, między ludźmi, zaufania i solidarności, bo to są takie spoiwa spajające społeczeństwo. Władza autorytarna chce, żeby ludzie mieli relacje tylko z nią, żeby ufali tylko władzy i żeby tylko władzy się bali i tylko władzę kochali. Stąd niszczenie humoru, kultury, wolności słowa, wolnego dziennikarstwa, fałszowanie podręczników historii i palenie książek. Wszystkie zakazy, nakazy, kontrola, szpiegowanie i donoszenie. Państwo chce być wszędzie. Ty to państwo, państwo to ty, ty to partia, partia to ty. Tak musi być. Więzi i zaufanie między ludźmi powodują, że tworzy się drugi obieg.
My już tego nie mamy. Zobaczcie, w tej chwili kobiety w Polsce nie ufają swoim ginekologom. Ginekolog jest twoim potencjalnym mordercą, tak jest. Oczywiście w skrajnym wypadku, ale tak jest. Ja w tej chwili boję się ginekologa. I wiele kobiet w wieku rozrodczym boi się ginekologa. Ginekolog może cię zamordować. Nie dlatego, że jest złym człowiekiem. Wystarczy, że się boi. Wystarczy, że nie chce mieć złamanej kariery. A może zamiast medycyną kieruje się ideologią i uważa, że dwutygodniowy płód to jest dziecko, co jest niezgodne ze wskazaniami medycznymi, ale on może tak uważać. I z tego powodu może cię zabić. I z tego powodu może zrobić z ciebie kalekę, może doprowadzić cię do niewyobrażalnych cierpień fizycznych i psychicznych, poddając cię torturom. I ginekolodzy, lekarze robią już kobietom w Polsce takie rzeczy i kobiety umierają z tego powodu. Tak jest. To już się dzieje. Kiedy będzie rejestr ciąż, wszelkie więzi znikną. Nikt już nie będzie nikomu ufał. Będziemy chodzić do lekarzy w drugim, trzecim, czwartym obiegu. Aborcja zejdzie do podziemi, bo tak się zawsze dzieje. Będziemy narażone na różnych rzeźników, którzy będą w męczarniach nas kaleczyć i pozbawiać nas życia. Nasi mężczyźni, partnerzy także będą w traumie. Wszyscy będziemy bezradni i drugi człowiek łącznie z lekarzem będzie naszym wrogiem. Do tego doprowadza takie prawo. Wszyscy wszystkich oczywiście będą szpiegować i na wszystkich donosić. Sąsiadka nie zarejestrowała ciąży, droga władzo, tak będzie. Dlatego kończę ten film tym, od czego go zaczęłam. Polska jest w tej chwili krajem, który, jeżeli jesteś kobietą, zagraża twojemu życiu i zdrowiu. Ale zagraża także mężczyznom, zagraża wszystkim, zagraża waszemu, już mówię o zbiorowości kobiet i mężczyzn, o wszystkich obywatelach, zdrowiu psychicznemu, waszej integralności fizycznej, psychicznej i umysłowej, waszemu rozwojowi, waszym wartościom, waszemu stylowi życia. Może was zniszczyć. O, o pandemii również mogłabym nakręcić taki film, że Polska jest, Polska zagraża waszemu życiu i zdrowiu, ale tak jest. Uważam, że to jest ten moment. Będzie gorzej, bo będzie gorzej, bo to nie jest ten rejestr ciąż początek drogi. Do tej drogi maszerowaliśmy długo, chociaż wielu nie chciało wierzyć. To nie jest też niestety koniec. Będzie gorzej. Będzie gorzej niż w Iranie i w Pakistanie, jeśli PiSu nic nie zatrzyma, a raczej nie zatrzyma, przynajmniej ja takiej możliwości realnie na horyzoncie nie widzę. Kto ma możliwość, powinien szykować się do wyjazdu, tak uważam. Jeśli chce żyć normalnie, jeśli nie chce być torturowany i poniżany, zwłaszcza kobiet to dotyczy. Jeśli chce być wolną, traktowaną z szacunkiem jednostka ludzka. Mamy olbrzymi deficyt szacunku. Właśnie szacunek decyduje o tym, że żyjemy w państwu, w państwie bezprawia. Oprócz prawa, to szacunek decyduje o tym, czy żyjemy w państwie prawa, w państwie wolności, czy w państwie bezprawia i anarchii. I my nie, niestety w tym drugim.
Jeśli nie chcecie dać się zabić, okaleczyć, także psychicznie, jeśli nie chcecie mieć traumy, a planujecie dzieci, trzeba stąd wyjechać. Niestety, do tego punktu doprowadził nas rząd. Za dni kilka się odezwę oczywiście i życzę Państwu miłego dnia.